Witam Was wszystkich, znowu łowisko Rusiec i zobaczcie, co mamy. O, piękna ryba, grubo ponad dychę. Drugie branie, pierwsze zakończone spinką, drugie już zakończone sukcesem. Piękny, długi, wiosenne kolory. Zobaczcie jeszcze z drugiej strony tego gagatka i idę go wypuścić. A, kolego. Zobaczcie. Piękna rybka. Zasiadka już jest udana, a mamy dopiero dziewiątą, jeszcze z osiem godzin przede mną. Także idę go szybko wypuścić i, wyp- i zarzucam kij, bo prawa strona daje ryby, a kij jest na brzegu. Także odezwę się z namiotu. Siemanko, kolejna zasiadka. Jestem na łowisku Rusiec. Przyjechałem tutaj chwilę po szóstej. Udało się dostać nad wodę. Jestem sam. Pierwsze branie po czterdziestu minutach. Dosyć agresywne jak na tą porę. No i niestety ryba spadła. Ciężko powiedzieć, czy była to duża ryba, czy mała. Stawiała nieco większy opór. No i później oczekiwanie na kolejne branie. Długo nie musiałem czekać, bo już o dziewiątej, chwilę po dziewiątej tak naprawdę kolejna rybka. Kolejne branie, kolejna rybka. Branie zakończone rybą. E, ryba, którą widzieliście, karp taki myślę dwanaście trzynaście, nie ważyłem go, ale już fajny, trochę walczył. E, co ciekawe, zaczął iść szybko do brzegu w pewnym momencie. E, zwijałem tą żyłkę, no i nie miałem pewności, czy jest jeszcze na haku, czy nie. Widać, że jeden ze starych cwaniaków, które tutaj pływają.
E, jeszcze kilka godzin przede mną. Planuję zostać do siedemnastej. Między siedemnastą a dziewiętnastą tak naprawdę zobaczę od pogody, bo ma zacząć padać wieczorem. Jak widzicie, rozstawiłem namiot, łóżko, bo po tej ostatniej zasiadce, gdzie wziąłem samą brolkę, trochę przemarzłem, a tak mogę sobie poleżeć, odpocząć, kimnąć się trochę, a nie męczyć się na fotelu. Co prawda trochę zbierania będzie później, no ale coś za coś. Takie uroki, taki, tak, taka pogoda teraz tak naprawdę, bo straszna wilgoć, błoto i tak dalej. E, powiem wam co nieco może o taktyce mojej, bo zazwyczaj o tym nie mówię, a dużo osób pyta, także zacznijmy po kolei e, parę rzeczy. To jest zanęta, jeszcze jakiś przypon tam leży, mam nadzieję, że to widać w kamerze. E, zanęta jakaś zwykła, tania, czasem stosuję metod mix, stick mix z Mivardi. E, no i do tej zanęty dodaję trochę pokruszonych kulek, no ale bazę taką główną stanowi kukurydza, kukurydza z puszki. Dolewam tam odrobinę aminoliquidu wiśniowego, tak się przyzwyczaiłem. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ na brania, czy nie. No i generalnie to jest jeden z elementów, który daję do P V-ki. Oczywiście o tak wczesnej porze, bo gdy jest cieplej, to nie widzę sensu kombinowania na tak drobno, bo to się zaraz rozpłynie, do dna dobrze nie spadnie i drobnica wszystko rozpracuje. Także to jest tylko na tą porę, kiedy drobnica nie żeruje lub łowimy w takim miejscu, gdzie tej drobnicy nie ma, to można się pobawić w takie cuda. Ja to stosuję tylko wczesną wiosną, jak woda jest bardzo zimna. E, dobra. Dodaję tam też trochę suchej zanęty na dno P V-ki, aby to sobie smużyło i szło do góry. I kolejny element stanowią pokruszone kulki. E, robię taką porządną garstkę kulek i, i z tych skruszonych i to wsypuję do środka. E, a także miks peletów, są to pelety od czterech do ośmiu milimetrów. Jest też pelet konopny, szybko pracujący, który tworzy tak zwany słup zanętowy. No i w zasadzie tyle, żadna filozofia, szybko, prosto. E, co ciekawe, skuteczna przynęta, e, pojedyncza kulka tonąca, piętnastka i najprostszy przypon z możliwych. Ja zrobiłem sobie jeden przypon z kickersem kordy, hak o długim trzonku, no i na ten zestaw miałem spinkę. Znaczy taki kombinowany bardziej, generalnie tak chciałem spróbować, no ale się tą spinką zniechęciłem, zawiązałem na szybko już na większym haku, na czwórce, normalny prosty węzeł bez węzła, no i ryba zapięta perfekcyjnie w dolną wargę, karp nie miał szansy się wypiąć. E, dobra, myślę, że nie ma co tu przedłużać. <clears throat> Kurde, jakaś chrypa. To tym bardziej trzeba kończyć moją pogadankę. Odezwę się później, jak coś wpadnie, a jeśli nie, to po prostu tak może sobie porozmawiamy na luzie. A ja teraz trochę odpocznę i może się prześpię, bo już mnie zaczyna brać zmęczenie. Trochę się rozgrzałem po tej rybie, no i oczy już się kleją, także widzimy się później, mam nadzieję, że przy kolejnym fajnym karpiu. Hej!
To jest właśnie to, o czym Wam wcześniej mówiłem. Namiot, łóżko i cały dzionek. Nieważne, że to nie jest długo, ale dzień mija zupełnie inaczej, można się położyć. Przyjemnie, ciepło. W ogóle dzisiaj jest piękny dzień. Super pogoda, super sprawa takie zasiadki. Myślę, że ten sezon będzie należał do takich szybkich wypadów, jak zrobi się cieplej. Skupię się na dwóch wodach P Z W, gdzie będą wyskoki dosłownie na kilka godzin ze względu na brak czasu. Małe dzieci w domu, także trzeba jakoś pogodzić to życie, życie rodzinne z wędkowaniem, ale wszystko da się zrobić. E, nagrałem Wam wcześniej kilka ujęć, pewnie już je widzieliście. E, otoczenie tego łowiska, na którym jesteśmy. Ta druga część, na którą trzeba troszkę dalej iść, zdecydowanie fajna. E, pola z tyłu, jak jakaś rzeczka, lasy, ptaki ćwierkają, naprawdę super stanowiska. Tak mi się zaczęło podobać już od stanowiska numer cztery. I przyszedłem sobie naokoło, bo w sumie nic się nie dzieje chwilowo, a na przyszłość będę wiedział, jakbym chciał gdzieś usiąść w tamtej części, które stanowiska są fajne, godne polecenia. To tylko tak tyle pod względem biwaku i drzew, które są za plecami, żeby dało się swobodnie zarzucić, bo tutaj warto zaznaczyć, że to woda typowo rzutowa, zakaz używania pontonów czy modeli zdalnie sterowanych. Jeśli chodzi o brania, to na razie cisza, ale w zeszłym tygodniu, jak tutaj byłem, to, to pra-, co prawda usiadłem po dwunastej, dwunasta czterdzieści chyba były kije w wodzie, no i brania były po południu, chyba pod piętnastej do siedemnastej. Miałem dwa brania i potem jeszcze przy pakowaniu miałem jedno branie zakończone spinką, to już było po osiemnastej, myślę, że osiemnasta trzydzieści gdzieś. No ale kurczę, jest super piękna ryba, wspaniała pogoda. Czego chcieć więcej tak naprawdę? Jedyne, czego nie lubię przy takich całodziennych wypadach o tej porze roku, no to pakowanie po ciemku, bo kurczę, chciałoby się posiedzieć jak najdłużej, wykorzystać ten dzień na maksa, no a po siedemnastej już zaczyna robić się zmrok, także coś za coś. Ale jeszcze tak się zastanawiam, czy jak nic już się nie będzie działo w ciągu dnia, czy nie spakuję się troszkę wcześniej i na spokojnie po prostu, żeby już nie z mokrym namiotem, tym bardziej, że jakieś opady zapowiadają, no ale zaraz sobie sprawdzę na meteo, jak tutaj wygląda sytuacja z pogodą.
Wiem, że po szesnastej ten deszcz prognozowali, ale czy to się sprawdzi, czy nie, ciężko powiedzieć, bo rano był przymrozek, jak wyjeżdżałem z domu, natomiast tutaj już było ok, a byłem tutaj o szóstej mniej więcej, parę minut przed szóstą, ale to już chyba też o tym mówiłem. No dobra, nie ma tutaj co więcej, że tak powiem, mówić, jakichś cudów tutaj nie będę się spodziewał, może jakieś jedno, dwa brania, może jakaś rybka jeszcze wpadnie. Teraz południe, w południe też się zdarza, że biorą. Zresztą o tej porze roku to nie ma godziny odpowiedniej ani nieodpowiedniej, w każdej porze może wziąć, bo to, to nie lato jednak. Mamy kolejnego brzdąca. To już trzecia ryba tej zasiadki. Także super, dzieje się. Nieduży, no ale cóż, może kolejny będzie większy. Nie tracę czasu, stawiam szybko kij, bo cały czas ta sama wędka jest na brzegu, także trzeba na szybko zarzucić i czekać na kolejnego. Mam nadzieję, że następna ryba będzie znacznie większa. Kolejną rybkę, taki z osiem kilo. Fajnie chodził, naprawdę świetna walka. Wiecie co, tak patrzę z tyłu i widzę chmury, zaraz będzie lało. Chcę jeszcze postawić na szybko ten kij, aby wypracować być może <laughs> jeszcze jedną rybkę. Także co półtorej godziny z tej jednej miejscówki wypuszczamy, stawiam kij i zobaczymy się przy rybie. No a jeśli nie, to do następnego. Siemano, hej!